Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z UNO Bruno. Dzisiaj jest 18:39, w poniedziałek 5 grudnia. Przepraszam was za to, że wczoraj nie było nic, bo wczoraj miały być kosiarki, ale koszenia trawy nie będzie na razie. Na razie nie wiadomo co, na razie w ten dzień nie ma nic. Jak coś będzie, no to będziecie widzieć, tak? Aktualnie nie ma nic. Trzeba czekać cierpliwie, no może coś się pojawi, zobaczę. Może coś tam wykombinuję. Na razie nie ma i na razie jest poniedziałek. Wszystko oprócz po prostu wtorku na razie. No. Zobaczymy jaką serię. Aha, zwykła runda. Aha, trafiliśmy na jakichś dwóch ludzi. Nawet na... Jak tu działa 0, to jestem tu. Jestem w dziurce. A tak na przywitanie. No dobrze, wezmę. Dziękuję. HMGF i Lime Smashil? Nie wiem, bo to chyba anime postać. Jeżeli dobrze kojarzę. 6. Działa tutaj jumping w ogóle? Czy nie? Nie działa jumping! Jaka lipa. <clears throat> O Jezus. Nie masz. Walka? Po co ludzie dawacie te walki? Lepiej przyjąć. Ja też zawsze wolę przyjąć niż po prostu brać, nie? Wiecie co, ja w tym meczu sobie pogramy tylko do momentu, aż jak któryś wygra i potem wyjdę i spróbujemy inny mecz, bo takich meczy to ja nie lubię za bardzo. <coughs> Przepraszam. Ej, co jest? Aha, ale tylko po jednej ciągle. To trochę szkoda. No nie, no! Pff. Ej, weź się wygniatać z tego z tych stopów. Ileż to można? Jumpiny nie działają, to jest właśnie przekichane. Nie działają jumpiny, nie działa... Ktoś wchodzi tutaj. Aha. 6. I V C Seal. Ja i tak zaraz wychodzę. Przepraszam, odbiło mi się. Kominku się pali. W sumie na ten kominek mogę przymknąć trochę. Zero pewnie też nie działa, no. Czyli nic tutaj nie działa. Jaka lipa. Wiecie co? My sobie z tej gry sobie wyjdziemy zaraz. Jak tylko się skończy. Tak jak na początku. No nie!
Jedyny plus jest taki, że ja ciągnę jedną kartę tutaj, no nie? No ale z drugiej strony ten mecz może trwać wieki. Ten, kto zakładał ten mecz, to on... Nic fajnego. No i co? Mhm. Zmiana kolor na zielony. Aha, na niebieski, dobra. Bo to jak masz niebieski, to pokaż go koledze. O Boziu. Kolega nie ma. Ale ja też nie mam. Czyli pyk. Dobra, idę kominek przypchnąć. No. 5. No nie mam, zaś muszę ciągnąć. Cignąć muszę. A miałem 3 karty na początku. Jak żem ten. Zaczynałem. No i co? Ej. Come on. To szybko się pali te drzewo. No, trzeba było trochę przymknąć chyba jeszcze dół. Widzę. Wiecie, bo mamy kominek z szybą taki, co jest ten. Mają dwa u góry. W sensie, w którym można regulować powietrze. Mają na dole i potem macie jeszcze na dole. Tam, gdzie jest tak szuflada z popiołem, nie? No. I co, po unie? Nie? O, jaka lipa. Myślałem, że ktoś wygra. No nie mam. Co mam zrobić? Okej, zamknąłem, może będzie palić się trochę mniej. I znowu nie mam. O, co za badziew! No niech ktoś to... No. A no wygniatać z tymi stopami. Och. No i... Wypier papier ode mnie. Zmieńcie kierunek.
Bruno! 3, 2, no, 5. Jo! Dziękuję bardzo. On miał to jeszcze plus 4 dla mnie, no nie. Dobra, muszę dać kontynuuj, ale ja sobie wychodzę stąd. Quick game. My sobie wychodzimy sobie stąd. I sobie poszukamy kolejnego meczyku. Byle nie takiego. <clears throat> O, 21 stopni to ładnie jest. <clears throat> Zobaczymy, może znajdzie jakiś normalny meczyk. Bo ten meczyk to naprawdę tak no, nie zachęca. Pyk. No nie. Z tego meczu to ja wychodzę. Sorry. Dobra, jeszcze raz. Jak nie, to po prostu pogramy sobie ten. No bo nie chce mi się grać takie mecze, one są beznadziejne. A jak nie, to po prostu to sobie z botami sobie dzisiaj pogramy. Trudno. Naprawdę. No i co znalazło? Króliki! Hurra! O, i można jumpinować, super. Super, wszystko jest pozałączane. Pięknie. Co? Stop. Ej, chciałem... O! Eplasosa i Ludwik 31. Okej, dzień dobry wszystkim. O, ktoś wchodzi za Bawarię. Kto? Loki... Nie, Logical P1. No nie mam! Hej. Odbijamy. O, uratowało mnie to, przepraszam.
Uuu, jak miło. Oj, oj. Lepsze 9 niż 15. Oj, oj. <clears throat> O tu 9. Jeszcze nie odwracamy kierunku. Ne, ne, ne. No, ja się boję, co wy tam macie w tych kartach. Jak mogę rzucić stopa, no to rzucam. Przepraszam. Czasem tak bywa. 3. 8. A, jumping wleciał. 8, 8. Ciągnie. I? No nie! Taką kartę muszę wylosować? Serio? No chyba żart jakiś. Oj, oh yeah. Te karty mi się podobają. One są zacne. Nie, nie, nie. Wracamy na swoje tory. No dobra. <laughs> To jedziemy, plus 2. Masz? Nie masz? Masz? Plus 4. Oj, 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 oj. No i co tam? <laughs> Nie ma nic. Ej, no myślałem, że masz. Kurczę, byśmy się tak fajnie pobawili. Przepraszam, ale podoba mi się te plusy teraz. No nie, chyba ocipiałeś. Ludwik pewnie się załamał teraz. No nie, jak to siódemkę. Play. Co ja dałem? Zieloną mogę dać. No dawaj, Ludwik. No dawaj, bo masz. No. Plus 8. Ja pierdzielę. Jeszcze jakby omniał. Oh my god. To byłby hit wtedy. 8, 12 plus 14, 26 kart. Ojej, nic fajnego by to nie było. 3.
To 3. Kurde no. Ja chcę swoje karty, to potem jest jeszcze jeden plus. Leci mi zielony. Mówię zielony. Dobra. No. No nie. Ale nie stop. On ma tam jeszcze plus dwójkę, to tyle wiem. No, no pobździ mnie chyba z tym. Co za gówno. Sorry, ale... Jakie lipne karty. Wiedziałem, że dasz tą plus dwójkę, wiedziałem. No dziękuję bardzo. Proszę, jump in. Jump in. Jump in. <laughs> 3 razy pod rząd. Stop, no nie mam akurat. To 5. To nie jest po złości, bo wiem, że nie masz żółtego. Jump in. To bąbel. 4. To 4. Aha, jump in. Uno? Nie? To 6. I 6. Dobra, na razie jest super. Ouch. Och. Logi, co tam? Nie ma zielonej. No nie, no chyba mnie pobździ.
No chyba żart. No. Ludwik też nie ma karty. Dobra, 6. Ojej. A zmiana koloru na żółty, dobra, okej, może być. No. Okej. To 9. O, szef do mnie napisał. 2. Och, co tam szefuncio? No. Ciągnę. Nie no, bo szefowi odpisuję teraz i... No jasne, że play. Czemu to mnie się pyta? Ja tego nie kapuję. Tam... Myszki nie miałem. O, weszło. Dobra. No chyba mnie coś. Ja ciągnij, ciągnij i potem oddaj. Uh-oh. Nie zazdroszczę tej osobie. Oj, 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 oj.
Dobra, tak to wyślę. O, jeszcze wolne. Jak dla mnie, to dla was wczoraj. No chyba nie! Ja to mogę oddać komuś. Ojej. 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 No ej. Czerwony. O Boże, znowu plus 8. Chyba że masz. Nie masz. Przepraszam. 5 to 7. Robię się tutaj pomału niebezpiecznie. 4. No hej. No nie, stop! Co za badziewie. No i co? Dobra. 3. No nie, bo jak dam 7, on zrobi... No nie! O ja walę. Dajcie czerwony. Użyjesz tej siódemki? No. I to był twój błąd. Dziękuję. <laughs> Wymiana siódemkami. O ja. Szybka runda? Tak. <clears throat> No dobra. Oho, jumping wleciał. 2. Bo wiesz, co tam jest. Jumping. No idź mnie, królik.
Jump in. <laughs> No co zrobię, że akurat tak mi się trafia karta? No nie mam już. <laughs> Nie. Wypieprzać. O Boże, to zerówka do mnie wróciła. Dobra, jak się bawić, to się bawić, czekaj. Proszę bardzo. Do zabawy. O, w dupę. Jak będzie niebieski, to ja użyję zera. Play. Ściągnięcia. Co? Bruno? Ciekawe jestem teraz, czy ten coś ma. Ja nie pamiętam, jaka tam była. O, dobrze. Nie, dobra. I ja ratuję sytuację. Uno. <laughs> To jest czerwona plus dwójka. Szczerze, ja się tak cieszę, ale nie wiem, czy słusznie. Ej no! I tak bym ciągnął. O, pobidź mnie. Z kolorek. Kuźwa, nie ten, no! Ach. Play. Ach. Tak blisko było, no. A i też bym dał, ale nie można. Nie ten kolor.
Co, masz plus 2? O, super. No. No dawaj. Uno! Uno Bruno, tak się wygrywa. Taka ryba. <laughs> Dziewiątka niebieska. Wygram? Cholipka! Niebieski jest! No ej! <laughs> Jak to mi dać wygrać? Co za Ludwiki. Niebieski. <laughs> Super! To ja uwielbiam. To ja uwielbiam niebieski. I? No dawać to, kończymy już to. Nie ma plus 2. Je, po Unię! Po Unię, dziękuję wam za wspaniałą grę. Pięknie się grało, pięknie. O, 171. Ale dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że ten jakże emocjonujący odcineczek wam się podobał. Na dzisiaj to by było tyle. Słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Również zobaczymy, może też będzie emocjonujący, kto wie. A na ten moment wam serdecznie dziękuję i cóż, no dobra, komentujcie, subskrybujcie. Przepraszam, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!